W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o Abba Sylwanie. To jest dosyć ciekawa postać pod tym względem, że zaczął życie mnicha już jako dziecko. Zapraszam na odcinek. Abba Sylwan wsławił się zarówno dużą surowością życia, jak i tym, że wychowywał uczniów. Jego apoftegmaty są bardzo bogate, także tutaj myślę, że będę się musiał trochę streszczać, żeby większość z nich przytoczyć, a jednocześnie nie wydłużyć jakoś za bardzo odcinka, także od razu już przejdę do pierwszego. Kiedyś Abba Sylwan i jego uczeń Zachariasz odwiedzili pewien klasztor, a kiedy już mieli wracać, poczęstowano ich skromnym posiłkiem. W drodze uczeń znalazł wodę i chciał się napić. Starzec powiedział mu: Zachariaszu, post dzisiaj. On na to: przecież jedliśmy, ojcze. Rzekł starzec: to, co jedliśmy, było poczęstunkiem miłości, ale sami trzymajmy się naszego postu. I tu nam wraca właśnie temat tego, że nasze prywatne praktyki duchowe są naszą sprawą, a w momencie, gdy znajdujemy się między ludźmi, trzeba, że tak powiem, być elastycznym. I tak jak mnisi właśnie z tamtego klasztoru poczęstowali jedzeniem Zachariasza i Sylwana, bo tego wymagała miłość braterska, to tak samo nie sprawia to, że nagle ich prywatny post, który oni jakoś tam się zobowiązali do utrzymywania go, należy rozluźnić. Także tu mamy też taki piękny przykład tego, jak to działało. Kolejny apoftegmat, który w sumie wraca trochę tematem do tego, co było w poprzednim odcinku, do mnichów, którzy prowadzili życie duchowe w jakiś tam sposób nieprawidłowy i zostali właśnie sprowadzeni na dobrą drogę przez upomnienie. Pewien brat przyszedł do Abba Sylwana na górę Synaj, a widząc, jak bracia pracują, powiedział do starca: nie pracujcie na ten pokarm, który ginie, bo Maria wybrała lepszą cząstkę. Starzec zwrócił się do swego ucznia: Zachariaszu, daj temu bratu książkę i umieść go w pustej celi. A kiedy nadeszła godzina 11, ów brat patrzył na drzwi, spodziewając się zaproszenia na posiłek. Ale ponieważ nikt po niego nie przyszedł, wstał i poszedł do starca i zapytał: Abba, czy dzisiaj bracia nie jedli? Starzec odpowiedział: owszem. On na to: a dlaczegoście mnie nie wezwali? Odrzekł starzec: bo ty jesteś człowiek duchowy i nie potrzebujesz takiego pokarmu, a my cieleśni chcemy jeść i dlatego pracujemy. Ty zaś wybrałeś lepszą cząstkę, czytasz przez cały dzień i nie chcesz jeść pokarmu cielesnego. Gdy on to usłyszał, upadł do nóg, mówiąc: wybacz mi, Abba. Starzec mu rzekł: na pewno także i Maria potrzebuje Marty, bo z Marty powodu także i Maria słynie.
Bardzo ładnie tutaj apoftegmat osadzony w tej biblijnej opowieści o Marcie i Marii. I bardzo ładnie pokazujący to, że no po pierwsze, że wspólnota Abba Sylwana żyła surowo, ponieważ posiłek był o godzinie 11, czyli 2 godziny później niż mnisi mieli zwyczaj jeść. No i też właśnie to, że ktoś, kto jakoś tam zbyt opatrznie zrozumiał słowa Ewangelii, zaczął niejako prowadzić takie niedoskonałe życie, takie no przede wszystkim obiadając innych, co nie znaczy, że duża ilość modlitwy nie jest czymś jak najbardziej wskazanym. Ale właśnie Sylwan zwrócił uwagę na to, że można i pracować, i się modlić, i że to wtedy jest takie perfekcyjne połączenie. I lecąc dalej. Opowiadano Abba Sylwanie, że jego uczeń Zachariasz wyszedł kiedyś sam, wezwał braci i przesunął płot ogrodu, powiększając ogród. Gdy się starzec dowiedział, wziął swój płaszcz, wyszedł i powiedział braciom: módlcie się za mnie. A oni widząc to upadli mu do stóp i prosili: powiedz nam, ojcze, co ci się stało? Odrzekł im: nie wrócę do środka, ani nie zdejmę płaszcza, dopóki nie przesuniecie płotu na dawne miejsce. Więc znowu przesunęli płot i przywrócili wszystko do dawnego stanu. I wtedy starzec powrócił do celi. I tu znowu nam wraca temat posłuszeństwa, bo w tej opowieści nie chodziło o to, że problemem było to, że bracia powiększyli ogród, tylko że zrobili to bez wiedzy Abby, że się go nie zapytali o zdanie. A jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, to posłuszeństwo ojcu duchownemu było kluczowe dla ojców pustyni, także dlatego Sylwan tak bardzo taki wręcz teatralny sposób pokazał braciom, że dopóki oni nie będą mu posłuszni, to on nie będzie ich abbą. Także też uważam, że bardzo, bardzo tak ładnie zobrazowana ta myśl. I tu dwa ostatnie apoftegmaty. Powiedział także: biada człowiekowi, który większe ma imię niż czyny. I tu bardzo takie mądre słowa, to też wraca temat z poprzedniego odcinka, gdzie ktoś często może właśnie mieć tak, że dba o to, żeby dobrze o nim mówiono, a niekoniecznie jakby sam prezentuje te wartości. I to właśnie jest to, co ojcowie pustyni, czasem oni używają takich sformułowań typu, żebyś umiłował wzgardę. I to brzmi tak bardzo ostro dla nas, ale właśnie tu chodzi o to, żeby nie być odbieranym jako człowiek lepszy niż jesteśmy w rzeczywistości. To nawet przez całą w ogóle taką duchowość monastyczną wraca temat tego, że człowiek, który Jest wychwalany ponad miarę, ponosi po prostu z tego szkodę, że bardzo łatwo to go wbija w pychę. Ja sam na przykład dbam o to, żeby to na przykład w pracy czasem mnie ktoś pochwali, a ja też wtedy, może jeszcze inaczej, tak to szerzej opowiem. Na przykład mam jeden ze współpracowników przełożonych bardzo mnie wychwalał przy drugim przełożonym, a ja wtedy temu drugiemu przełożonemu też mówiłem jakieś tam swoje akcje, które, że tak powiem, były delikatnym niewypałem. Żeby właśnie też nie dawać jakiegoś fałszywego obrazu, że jestem jakimś tam człowiekiem, który, nie wiem, wszystko ogarnia. No to nie jest prawda. No jakby może, nawet jeżeli ktoś to docenia i może rzeczywiście jakoś tam jestem dobrym pracownikiem, to nie zmienia to faktu, że mam też wady i że nie zawsze wszystko zrobię dobrze. I to trzeba też zawsze mieć też tam przed oczyma, bo bez tego właśnie będziemy ponosić szkodę. I ostatni apoftegmat uważam, że przepiękny. Abba Mojżesz zapytał Abba Sylwana, czy człowiek może co dzień zaczynać od nowa? A starzec odrzekł, jeśli jest dzielnym pracownikiem, może zaczynać od nowa nawet co godzinę. Bardzo ładna taka myśl zawierająca się w tym. No często wpadamy w coś takiego, że my już uważamy, że możemy już nie mieć siły na zmiany, a właśnie owi mnisi sugerują nam, że nawet co godzinę możemy zacząć od nowa. Także z tą myślą was zostawiam. Z Panem Bogiem. Bo to było niedawno. To w sumie było o Abba Sysoesa mocne. Dobra, ja wiem, jak to zrobię.